Cześć widzowie, dzisiaj jest strasznie nietypowy filmik. Będę pokazywać wam, jakbym, jak maluję, ale to nie do końca, bo zobaczcie. Tutaj mam karteczki i na ka- w karteczkach są napisy, co mam po kolei pokolorować. Tutaj wylo wylosowałam wy. Tutaj napis love. No i co, co z tymi karteczkami? Na jaki kolor to pomaluję? Właśnie, jak wylosuję, to potem zaczynam losować z zamkniętymi oczami pisaki. Więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. I ogólnie to jest pierwszy raz na moim kanale. Ja i tego jest strasznie dużo i strasznie dużo pisaków, więc ja się po prostu nie mogę doczekać. No to chyba już możemy zaczynać. Dobra. Patrzcie, tutaj losuję, mam zamknięte oczy. Dobra, coś wylosowałam? Tak, dobra. Okej, otwarłam. Dobra, uwaga. Co my tu mamy? Mamy ly, ale to się fajnie złożyło. Bo jak zaczynam pisać te karteczki, to na początku zaczęłam od ly. Teraz zaczynam losować i też mam ly. Dobra, to na jaki kolor wyloso- wylosujemy ly? Pomalujemy. Ja zamykam oczy. Widzicie? Niebieski, jasny niebieski. Wybieram tweet. Strasznie ładny ten kolorek. Wy tu tak go nie widzicie, bo on jest troszkę inny niż na kamerze. Dobra, i tego to już możemy sobie odłożyć. Tutaj, tyle. Dobra, i możemy zacząć kolorować. O, jeszcze zapomniałam powiedzieć wam jeszcze jednej rzeczy, bo tam brakowało jednego pisaka i to był czarny. Właśnie nie wiem do końca, czy go dodawać, czy nie dodawać. Chyba go dodam, żeby było śmieszniej. Dobra, patrzcie, dodaję go. Tadam. Dobra, a my kolorujemy dalej. Tymi oto markerami. Dobra, ale mam już pomalowane ten sweet kolor. Sweet Drums. Dobra, no i teraz losujemy kolejną karteczkę i pisaczek. Czekajcie. A dobra. A tutaj znowu dam karteczki, żebyście widzieli. Ja zamykam oczy i losujemy. O, coś mam. Dobra, otworzyłam oczy. Co my tu mamy? Co tu mamy? Serca! Czyli tutaj wszystkie serca na kopertach i te serce będzie pomalowane w jednym kolorze. Ja jest, strasznie nie mogę się doczekać, jaki to będzie kolor. Dobra, losujemy, znaczy losujemy pisaczek.
O, jakiś zielony. U, jakiś, czekajcie, jaki to jest? Słońce damy. E, Green. No nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Chyba go jeszcze nigdy nie próbowałam, ale nie wiem, dobra. No, to będzie ciekawe. <laughs> Tylko jedno powiem. No to zaczynamy. Dobra, ja tu już odkładam pisaczek na swoje miejsce. Tutaj wszystkie e, zielone e, ten serduszka pomalowałam. Mam nadzieję, że żadnego serduszka nie przeoczyłam, że są tutaj wszystkie, wszystkie kolory, w sensie wszystkie serduszka. Tak, są chyba wszystkie. No dobra, no to teraz losujemy kolejną rzecz. Tutaj o. Jeszcze jakiś się podział. Okej, zamykam oczy. Losuję. Zamknięte oczy. O, dobra, może być to. A, uciekło mi. Dobra, to to. Okay. Otwieram oczy. Boże, ale zamknęłam, dobra. Otwarłam oczy. I co my tu mamy? O, fan, dzień dobry. Okej, to ja jestem strasznie ciekawa, jakiego będzie koloru. Tak, tutaj losujemy. O, mam. Jaki to jest? Pomarańczowy. Ej, to będzie ciekawe, naprawdę. O, te dwa kolory strasznie do siebie pasują. Nie, to jest taki bardziej różowy. Warm old pink. Nie no, jestem ciekawa, jak on będzie ze sobą. O, tutaj jakieś są jeszcze. Dobra, no to patrzymy. Nie no, to jest taki pomarańczowy. No, to jest strasznie taki pomarańczowy. Myślę, że to będzie jakiś bardziej różowiutki.